Siema, jestem Kacper 2005. No i dzisiaj jest już trzecia lub czwarta część oceniania kont widzów. Nie wiem do końca, ale już trzecia lub czwarta. No i zaczynamy. <clears throat> Ma oczywiście ratowanie świata. Wczytuje nam się. Miałem właśnie wejść mu nagrodę odebrać. Dużo gra ratowanie, ale ma tylko 8 mocy, więc trochę słabo. Bohaterowie, zarząd, to są bohaterowie, bo mówiliście, żebym brał bohaterów. I jeszcze miałem schematy. Takie ma schematy. Jeszcze plecak. I ma Nocturno 106, więc fajnie. Fajna broń. No i przechodzimy do Battle Royale. Ciekawy jestem, jakie to jest konto, bo ja pierwszy raz. O! O Boże, nie wiem. Palące płomienie, wir dymu, dynie, koniczynki, lawa, morskie zjawy, nietoperze, płatki śniegu, pnącza, <clears throat> sztandar, spaliny, strumień kasy, lampki, światłowody, świetliki, taśmy i to od kostki takie z szóstego sezonu. Następną rzeczą są to lotnie. Lotnia jest z ósmego sezonu, chmara, latająca landra z tego sezonu lotnia, za dni Fortnite z siódmego sezonu, z szóstego sezonu, z tego sezonu, z tego sezonu, z siódmego sezonu, Marshmallow, bardzo mi się podoba taka lotnia, redukcja, piknik, węgierek, wielki wyskok, zwykła lotnia, pakiet fundatora za ratowanie świata, za ratowanie świata i z siódmego sezonu. Następną rzeczą są to kilofy. Kilof jest od Pumy, smoczy szpon, kilof łom od ninży, lodowe berło, łamacz, palnik, rozliczenie od <clears throat> kowbojki z siódmego sezonu, nie, z szóstego, przepraszam, to jest z siódmego, z siódmego z wyzwań, marshmallow, Taki, to jest z karnetu i to jest nie za wyzwanie, tylko ze sklepu. Zresztą są to emotki. Biegacz, daj czadu, bardzo podoba mi się ta emotka. Swobodne ruchy, błyskotka, konga, hot marac, kocia przewrotka, marshmallow, nana, nie rób, nie, to jest od marshmallow, na pudy, orzeł, poczuj rytm, puszczanie mikrofonu, wyginanka, króla lodu ze sklepu. Tu jest rozpakowanie, to też podoba mi się ta emotka. Tak samo. Świętowanie, walka z cieniem i zielone ognie. Następną rzeczą są to plecaki. Tu jest taki plecak, taki od anioła tego. Fajnie się komponuje to. Ciastka z siódmego sezonu, z szóstego <clears throat> za pakiet startowy. Nie wiem, co to za plecak. Tutaj też nie wiem, co za plecak. Od bałwanka, od Skull Troopera. Z pakietu startowego tego, co teraz jest. Kobra, kryształy. To i skiny. Taryfiara, sierżant Koniczynka, mistrz musztardy, komando gwiazdka, dżungla, sędzia, <clears throat> pakiet startowy, ciastko, wszystkie edycje z edycją, motocykl i trok, bałwanek, Nicpon, to jest z karnetu, Zenit, ten za 80 zł skin, jest drogi, był Król Lodu, z losowania, z tego sezonu, Laguna, Psianka i Marshmallow. Podoba mi się ten skin, bardzo fajny skin. Skull Trooper z edycją, tylko szkoda, że taką, szkoda, że nie ma drugiej edycji tej fioletowej. Bajka i kowbojka. Oceniam to konto 6, 7 na 10 mordy. Fajne konto. Jeśli byście chcieli, to zostawcie suba, łapę w górę. Zapraszam na mojego Discorda, link będzie w opisie.
No i tyle chciałem wam powiedzieć. Mam nadzieję, że będzie... Jeśli dobijemy mordy 10 łap w górę, to robimy następny odcinek z oceniania kont widza. No i tyle chciałem wam powiedzieć. Zapraszam was na Discorda. Siema!